Woźniaka wystartuje Waldemar Cieślewicz, który tak udanie pojechał w wyścigu szóstym wraz z Samem Ermolenko. Od krawężnika Roman Matouszek, Andrzej Zarzecki, Waldemar Cieślewicz i Andrzej Huszcza. Ogromna rutyna. Na niego w Zielonej Górze liczą. I pech. Pech Andrzeja Huszczy. Dotyka taśmy, a to jest jednoznaczne z wykluczeniem. To dramat tego zawodnika.
I w meczu Morawskie Zielona Góra Polonia Bydgoszcz.
A zatem bieg będzie powtórzony tylko w trzyosobowym składzie. Roman Matouszek, Andrzej Zarzecki i Waldemar Cieślewicz. Jest szansa, ale Zarzecki wie, że jak wygra, to przywozi remis. I tak się stało, walczył z Romanem Matouszkiem. Poszedł szerzej. Ale Roman Matouszek teraz idzie też szeroko. Nabiera szybkości. Jest blisko. Czy nawiążą walkę? Andrzej Zarzecki. Roman Matouszek drugi, Waldemar Cieślewicz trzeci chyba nie będzie włączał się do tej walki. Ta dwójka się liczy. Blisko Roman Matouszek. Ale na prostej odjeżdża Zarzecki i on wie, że te trzy punkty to remis dla Zielonogórzan. To, co mógł zrobić po wykluczeniu Huszczy, to zrobił i wykonał plan w stu procentach. Bieg remisowy trzy trzy. Zarzecki przed Mateuszkiem Cieślewiczem, a my nadal prowadzimy ośmioma punktami. Kibice Bydgoszczy cieszą się. Cieszy się